Tak, tak, spotkaliśmy tego szamana. To teraz y, pamiętajcie, że ten szaman powiedział, y, żebyście y, ten, no, eliksir zrobili, bo tych ludzi musimy wyleczyć. To idźcie tam do tego szamana a, i pozbierajcie te zioła. A ten szyfr, tutaj macie szyfr. O, znacie na pewno jakieś szyfry. No to, to rozwiążcie ten szyfr, bo to wam dobrze idzie, mi, te, mi tam średnio idzie, no. Nie, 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 ja mam, ja mam przybocznych, ja, ja nie muszę, bo, bo ja muszę pilnować, żeby te zuchy się nie pobiły, no. No i ja dlatego je pilnuję. No i, i ten, i idźcie tam za róg szkoły i tam y, będą rosły, y, znaczy będą leżały kartki z takimi narysowanymi grzybami i te grzyby trzeba pozbierać i przynieść i tutaj to będziemy eliksir robić, no. Mhm. No. No i wiecie, jak tam pójdziecie, nie, no to tam będzie taka owieczka. No wyobraźcie sobie, że jest owieczka, no. I tą owieczkę będziecie musieli popaść trochę i w ten sposób pomóc temu panu, który będzie gospodarzem, nie? A jak tam, y, mm, a jak tam dojdziemy y, i będą ci rybacy, y, to będziemy musieli z kartonów zbudować nasze łódki, nie? No i pożeglujemy tam dalej, nie? I żeglujcie tam. O. To jedźcie. Tak może wyglądać twoja zbiórka. I może będzie całkiem klar. A może wyglądać inaczej. No wiecie, tam pójdziecie do tego boru, o, i tam, i tam, tam idziecie już. B, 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 B. Dajmy, dajmy, dajmy! Trzeba budować łajbę! Łajbę budujemy! No to ja też mogę przecież pływać. Naprzód, drużyno! Naprzód, drużyno! Płyniemy! Łódką! Płyniemy! Płyniemy łódką! Drużyno! Jest! Jest! Jest!
Twoja zbiórka też może tak wyglądać. Pamiętaj, ty nie jesteś wielkim drużynowym, który nie może sobie pogiąć mundurka i musi być poważny i nic nie może splamić twojego splendoru. Czasem dobrze zrobić z siebie głupa, żeby zuchy się na ciebie rzuciły, wywaliły cię z łódką, żebyś przebiegł tutaj jako osiołek, łowieczka czy inne. A wiesz czemu? Bo drużynowy też się bawi. A w tym wypadku wódz też się bawi. Dlatego wódz razem ze swoimi zuchami rozwiązuje wielki szyfr. Dlatego wódz może się też od czasu do czasu przebrać i ruszyć jako owieczka. I drużynowy wódz może czasem się powygłupiać z zuchami, wsiąść do kartonowej łódki i odpłynąć w siną dal, robiąc spore zamieszanie. I nie martw się, że rodzice przyjdą. Nie martw się, że zrobi ci ktoś zdjęcie, wrzuci na Facebooka i pokaże. Aaa. No właśnie. Tak się fajnie bawię z moimi zuchami. I ja też tak się fajnie bawię z moimi zuchami. Nie wierzysz? To wejdź na profil facebookowy mojej gromady i zobacz. Bo drużynowy też się bawi.